Witam was bardzo serdecznie, jestem grzywek2 i zapraszam was do drugiego odcinka z serii survivalowych przygód. W tym odcinku zaprezentuję wam most przed moim budynkiem oraz wykończenie głównego salonu. Jako że jeden z odcinków, w którym to robiłem te dwie rzeczy, mi się przez przypadek usunął, więc dzisiaj po prostu wam to zaprezentuję. Most prezentuje się no tak. Myślę, że go nie będę zmieniał, tak pozostanie. Oczywiście wszystkie graty na wierzchu. Tu jest taki bajer. Nie wiem, mi się nawet to podoba. No i tam będzie odejście. Być może tam zrobię schody w górę i tam będą jakieś różne pomieszczenia. W tę stronę zrobię magazyn, a w tę stronę zrobimy może farmy. I celem na dzisiaj będzie zrobienie magazynu. Tak więc ja zrobię, teraz wam pokażę taki mniej więcej mały zarys, jak to będzie wyglądało. Aha. Tu oczywiście pewnie za tym koblem dziura będzie. No nie, jest kobel jeszcze. Dobra. Ja to będę robił mniej więcej w taki sposób. Skrzynia tu będzie, tu będzie craft box, tu będzie skrzynia i coś w tym stylu, coś takiego tu będzie. I tak będzie się ciągnęło dalej. Myślę, że jakieś... Ile to może być? Jakieś 10 skrzyń. No, 10 takich podwójnych skrzyń. Tak więc chyba teraz zobaczycie... Albo nie, nie zobaczycie. Ja robię małe cięcie i widzimy się, jak już będzie wykopany ten tunel. Tak więc cięcie. Witam was z powrotem w międzyczasie w cięciu. No, pomyślałem, że pokażę wam od razu skończone. No to nie miałoby sensu takie etapy, tam po 20-30 sekund filmiki. No i tak to mniej więcej wygląda. Teraz wystarczy dawać tutaj tabliczkę, tutaj tabliczkę i tutaj tabliczkę. Myślę, że w przyszłości wypełnimy to jakimiś stone slabami albo coś, żeby to jakoś ładnie wyglądało. I myślę, że jeszcze <coughs> dzisiaj pójdziemy, porobimy coś, nie wiem czy fajnego. Coś porobimy, nie wiem co. Tam będzie moja sypialnia. To jest bardzo epickie miejsce.
Tak więc chyba ja tu zrobię kolejne cięcie. I zastanowię się, co jeszcze porobimy w tym odcinku. Tak więc cięcie, widzimy się za chwilę. Tak więc witam was z powrotem. Wykombinowałem sobie w przerwie, że w tamtym miejscu, gdzie była nasza baza na pierwszą nockę, w tej ziemiance, lepiance, kij wie co to jest, zrobimy sobie jak na razie, jak to się nazywa, fabrykę cobblestone'a. O tu. A w niedalekiej przyszłości tutaj będzie zejście do tamtego kanionu, to zakryję. Tak więc chyba to będziemy robić. O, woda. A, bo ja tu wcześniej kombinowałem. Dobra. Tak, tak. A to ma się tworzyć tu. Tak, i wszyscy są zadowoleni, happy i w ogóle. Względy dekoracyjne jeszcze. <coughs> Sorki. I teraz skoczymy sobie po lawę. Puściłem tutaj wcześniej wodę, żeby było prościej. Dobra. Weźmy sobie miecz, bo gramy na normalu. Auć, moja noga. Fuck you! Wal się, wal się, wal! Jest! Nie, to nie na moje nerwy. <coughs> Jeszcze mnie musiało zlagować. Tu sobie stworzymy kiedyś bazę. Taką, wiecie. Że sobie przyjdę, odpocznę, zostawię niepotrzebne itemy. Ej. O nie, dobra. Tak. To ja tu się dyrtowałem w górę. Jeżeli nie słyszycie teraz dźwięku, to wszystko wina tego creepera. Ja miałem coś z ustawieniami dźwięku, że jak jest normalna cisza, cisza, cisza i nagle pierdyknie jakiś zielony ogór, to w ogóle mi dźwięku nie wyłapuje z Minecrafta. Nie wiem, co to może być. Fucking. Aha. Dobra, wziąłem sobie lawę. Idźmy zatem na górę. Kids, kids, kids. Everybody kids. Ładny komitet powitalny mi jaskinia wysłała.
Kic. No. Dziedzienki. No takie schody. Będę musiał windę z wagoników zrobić kiedyś. A nie, ja będę zejście robił przecież. Jeszcze to balansuję na granicy śmierci. Creepery. A nie, wyłączyłem, dobra. Chciałem powiedzieć, że creepery czekają na dole tylko jak spadnę. Żeby mnie jeszcze dobić tą swoją ogórkowością. Ale dobra. Stwórzmy sobie zatem... O! I jak pięknie. <coughs> Oczywiście kaszlnąć musiałem. To jest w standardzie. Szybko działa. Dobra. I to chyba będzie dirt. Nie, to nie będzie dirt. Wróć. Cobblestone. A nie, tego tu nie może być. Dobra. Ja myślę, że tu zrobię... Chociaż... <coughs> Ten sorki. Ale ten kaszel jest nieznośny. Cóż, nie wiem, ile ten odcinek trwa. Pewnie mało, około 10 minut, ale na razie nie mam żadnych większych pomysłów, co by można było zrobić. I cóż jeszcze? Niech się zastanowię. Tu będzie jakaś wieża. Na pewno. To jest pewne. A może jeszcze wejdźmy tam, gdzie planuję zrobić swoją sypialnię. Tak, oczywiście musiałem tu wpaść. Musiałem po płotku się przejść. Take my dirt. Czemu ja tu siekierą zbieram? What ja robię? No, kic, kic, kic. To będzie tam. Ale to tamtędy będzie szybciej. Jak już mamy sobie coś pod tyłek podstawiać, to tędy będzie szybciej. Kic, kic, kic. Kic, kic, kic. Dobrze. To też będzie oszklone. To będzie piękny widoczek. Tak. No zobaczcie, czy to nie będzie piękne. Wow. Budzić się i mieć taki widok.
Przecudowne. Teraz tu trochę oświetlę, żeby nam się tu w międzyczasie towarzystwo nie roiło. Jak będzie nocka kolorowa. Co ja gadam w ogóle? Nocka kolorowa? Kolorowa. Dobra, ogarniam się. Stracę życie. Wiem, ja jestem głupi. O mygy, to był facepalm. Jeszcze jeden. Au, to bolało. Tak. Bardziej widzę pod wodą niż nad wodą. Lubię Optifine'a. I like it. Aha, aha, I like it. Teraz wam jeszcze coś powiem. To będzie zadyrtowane wszystko. Siśko. Siśko będzie zadyrtowane. A na razie... Uff, dobra, nie, nie, nie puszczam cię. Shifcie nie puszczam cię. Na razie możem. Wiem co. Wiem co zrobimy. Chociaż... <coughs> Wykopiem. Już się dyrt zaczyna. Chociaż wiecie co? Zastanawiam się teraz, co by tu zrobić w kolejnym odcinku. Czy wybrać się na dół, do kopalni, jaskini, jak kto woli. Czy też może ryć i zrobić sobie farmy? Wiecie co, ja się zastanowię. Myślę, że ten odcinek będzie trochę nudny, bo ja w ogóle ze spontana go robię, nie miałem pomysłu. Tak więc chyba kończymy to. Dobra, nie będziemy przeciągać, będzie krótki odcinek. Tak więc komentujcie moje filmy, subskrybujcie mój kanał, cześć, pa i czołem.